Witam Was serdecznie w najnowszym odcinku. A będzie on poświęcony, jak myślicie? Pewnie, że pampuchy. Wiele razy pytaliście się mnie w komentarzach i w wiadomościach na profilu, ile masz w końcu tych pampusiów? No to odpowiadam. Jak sami widzicie na szybko, jest tutaj 9 pudełek. I co my tutaj mamy? Zaraz sobie oglądniemy dokładnie. Pierwszy z nich to jest Pamphobeteus Manabi, młoda samiczka. Dodatkowo mamy tutaj Pamphobeteus vespertinus, Pamphobeteus sp nigricolor. Tutaj takie małe, niskie pudełeczko to jest Pamphobeteus cascada, Pamphobeteus insignis. Dodatkowo mamy tutaj takiego złośnika jednego, Pamphobeteus antinus, Pamphobeteus mascara. I teraz już przechodzimy do takich bydlaczków. Pamphobeteus sp mahala, czyli największa locha, jaką mam tutaj z tego rodzaju. Też piękna samiczka oraz kolejna samiczka Pamphobeteus petersi, który też gdzieś się tutaj skrył. Spróbuję Wam je zaraz pokrótce pokazać. A więc tak się prezentuje zestawik moich pampusiów. Zaczynamy. No i tutaj na pierwszy ruszt idzie niewielka samiczka Pamphobeteus manabi, która, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi z jednej z prowincji w Ekwadorze, znajdującej się na zachodzie tego kraju, czyli prowincja Manabi. No i spróbujemy, czy ona będzie nam chciała tu zjeść. No dawaj, dawaj, pampuś, bo zbliża się do ciebie świerszczyk. No powiem szczerze, że jak na pampusia było to trochę dziwne zachowanie. Pacnął i go zostawił? Coś mi tu nie pasuje. No na pewno został zaatakowany świerszczyk, natomiast sam w sumie jeszcze nie wiem, co tu się wydarzyło. No być może nie jest głodny po prostu. No chyba zdecydowanie nie jest głodny. Dobra. W każdym bądź razie zobaczyliście sobie naszą pampusię. Tutaj jeszcze Wam ją przybliżę troszkę. O, wygląda właśnie tak. Zrobimy sobie ostrość.
No i co wy o tym sądzicie? Śliczna, prawda? No też tak uważam. Dobra, to lecimy do następnego pampusia. No tutaj widzimy kolejnego pampusia. Jest to Pamphobeteus insignis. Taki maluszek, który jest świeżutko po wylince. Na pewno nie będziemy go tutaj karmić. Jak widzimy, jeszcze jest faza żelka. Przypuszczam, że jakoś wczoraj musiał wylinić, bo ostatnio przeglądałem je, to nie widziałem, żeby tutaj cokolwiek było. Akurat nie ukrywam, te takie najcenniejsze pajączki to doglądam częściej, tak. No, taka drobna uwaga, wśród tych wszystkich pampusi, które posiadam, praktycznie wszystkie pochodzą z Ekwadoru, natomiast ten konkretny gatunek, czyli Pamphobeteus insignis, w naturze występuje w Kolumbii, więc to taka drobna różnica. No i lecimy dalej. Rośnij zdrowo, maluszku. Kolejnym pajączkiem jest tutaj Pamphobeteus SP nigricolor. No i one pochodzą i w naturze występują w Ekwadorze, natomiast o bardzo podobnej nazwie Pamphobeteus nigricolor, pamiętacie ten bez choineczki na odboku, z kolei występuje w Kolumbii, no i Brazylii też chyba. Więc różnią się one nie tylko wyglądem, odrobinkę nazwą, ale również występowaniem. Spróbujmy może tego dziada nakarmić. No spróbujmy, to jest kiepskie słowo, bo to było prawie pewne, że on zje. W końcu to jest chyba drugie karmienie po wylince dopiero. Może dokładeczkę? Aha, no pewnie, że tak. Takie stare powiedzenie, dają to bier, nie dają to spier, tak? No proszę, jak nam tutaj jeszcze happy dance'ik walnął na koniec. Bardzo dobrze. Wszyscy sobie chwilę pooglądamy i przejdziemy do następnego punktu programu. A więc tak podsumując, pamiętajmy, SP Nigricolor, Ekwador, Nigricolor, Kolumbia i Brazylia, to ten bez choineczki. Ciekawe jeszcze muszę sprawdzić, gdzie ten Affinis Nigricolor, tak żeby było porównanie. Ok, tyle starczy, lecimy dalej. A tak stwierdziłem, że jeszcze sobie przybliżymy tego dziada, żebyście mogli troszkę bliższa sobie pooglądać to piękne, majestatyczne zwierzątko.
No i co? Czy jest ktoś na sali, kto nie chciałby mieć takiego pupilka w domu? Chyba nie. Dobra. I lecimy dalej. Tutaj Wam jeszcze pokażę kolejnego maluszka. Pamphobeteus Cascada. To jest ten maluszek od Eurospider z Mirka. Ładnie rośnie. Niedawno wyliniał. I tylko z tego tytułu nie zostanie jeszcze dzisiaj podkarmiony. Po prostu zwyczajnie wolałbym nie ryzykować. Te nóżki jeszcze się takie trochę jasne wydają. No nie będę nawet teraz patrzył na helicery, czy ściemniały i są czarne, bo to głównie o to chodzi. Niby po paru dniach, jak wrzucisz świerszczyka, nic się nie powinno stać, ale powiem szczerze, rodzaj Pamphobeteus to są dla mnie zbyt cenne pajączki, żeby ryzykować. Spójrzcie sobie tutaj na tą świeżą choineczkę, jak pięknie wygląda. No i kaskada oczywiście, tak jak większość z tych Pamphobeteus, które posiadam, również wywodzi się z Ekwadoru. I lecimy dalej. Tutaj mamy kolejnego pajączka, Pamphobeteus vespertinus, również pochodzi z Ekwadoru. No i spójrzmy na niego. Oho! Widzieliście to? Pięknie, pampuś. Taki duży samczyk dubia, a on nic sobie z tego nie robi. Spróbuję to wziąć tą karteczkę, żeby nam tu nie wchodziła w kadr. Spójrzcie tylko na te barwy. No to mi się wydaje, że on zmierza tutaj w stronę samca jednak. Bo te uda strasznie intensywnie tutaj nam się mienią. No takie pomarańczowo-różowe kolorki. Pomarańcze jeszcze. No, ale on jest bliziutko tych moich paluszków. Jednak muszę coś pomyśleć o jakichś większych pudełeczkach, bo powiem szczerze, w sensie wyższych, bo większość tych pająków trzymam w takich pudełkach na 10-11 cm. Jako podrostki przynajmniej. No ale widzicie, ten podrostek to jest taki całkiem pokaźny ten podrostek, nie? Jak na razie jeszcze żaden mnie nie upitolił, ale jak coś nie zmienię w swoim postępowaniu, to nie pytanie czy, tylko kiedy. <laughs> Dobra. Tego zostawiamy, niech sobie tutaj ucztuje. O, jeszcze tak z przodu.
Rzut okiem na jego oko. Oczy, przepraszam. Tu sobie zrobimy kadr na jego oczka. Spójrzcie na tą smutną minkę Dubi. Ona chyba tego nie lubi. <laughs> Tutaj mamy pajączka Pamphobeteus Mascara, również Ekwador. Tak, tylko kontrolnie sobie sprawdzimy, bo ostatnio nie chciał jeść. Dzisiaj na potwierdzenie tak kontrolnie sobie wrzuciłem dubia, ale widzę, że raczej zmierzamy w stronę wylinki, tak mi się wydaje. Tak więc przyjrzyjmy się dobrze, jak on wygląda i sobie porównamy od razu to, jak będzie wyglądał tuż po wylince. Jest bydle, co? Tutaj mamy pajączka Pamphobeteus andinus, który jako jeden z niewielu nie występuje w Ekwadorze w naturze, natomiast występuje w Boliwii i Peru. I spójrzmy, co on nam tutaj zaprezentuje. Nie chce jeść. Wystawił zadek do góry. Tak śmiesznie. <laughs> No dobra, niech mu będzie. Tutaj mamy pajączka.
Pamphobeteus petersi.
Dobrze. Petersi. I on akurat występuje nie tylko w Ekwadorze, ale jeszcze dodatkowo w Peru. Zrobimy na nim eksperyment. Spróbuję mu dać naprawdę coś dużego. Spójrzcie, co to jest. Olbrzymi, tłusty
Tłusty.
Madagaskar. Ojej! <laughs> Jeszcze nie próbowałem mu dawać takiego bydlaka. O rety, co to za walka się tam toczy.
Próbuję uciec.
Spójrzcie tylko, co za bydle. Chciałbym, żeby go tam wyciągnął stamtąd. Zaraz spróbujemy sobie przepiąć tam na dół kamerkę. No, teraz sobie możecie jeszcze zobaczyć, jak to wygląda od dołu. Taki wielki, tłuściutki Madagaskar. Łomatko. Ciekawe, ile czasu będzie go jadł.
Długo, długo z nim tam walczy.
Bo jest wielki, a tamten próbuje uciec.
Wielki jest, co? No, pierwszy raz widzieliśmy, jak karaczan zaciągnął pająka do dziury, a nie na odwrót.
Ciekawe dlaczego.
No bo jest wielki i silny. Fajnie by było, jakby go tu wyciągnął. Się jakoś jeszcze poturlały, nie? <laughs>
Mhm.
No, dobra. Myślę, że tyle starczy. No i tutaj mamy największą lochę w naszej stajni rodzaju Pamphobeteus.
Mhm.
SP ma...
Maskara.
Nie, ma H la.
Aha. Mahala.
Przed chwilką ją widziałem u góry.
No schowała się.
Chciałbym, żeby ona chociaż tutaj nam wyszła.
Będziemy się bawić.
Jest tam to bydlactwo, ale to bydlactwo nie chce wyjść. Czyżby się szykowała do welinki? Pewnie tak. Któż to wie. O.
Robaku masz szczęście.
Robak ma szczęście, spójrzcie tam na to bydle w środku. Troszkę ciężko mi ostrość złapać, ale sorry, takie warunki. No cóż, czyli Pamphobeteus SP Mahala nie wyjdzie do nas tutaj na zewnątrz. A przed chwilką właśnie dlatego jej pudełeczko wziąłem, bo sobie chodziła po tej korze u góry. No trudno. To chyba tyle.